Cześć, witam Was w niedzielny poranek. Tutaj chciałem Wam pokazać, jak wczoraj z żoną podziałałem sobie trochę. Wyczyściliśmy częściowo taras. Zostało tutaj naciągnięte sznurki, pomierzone, pomiary zostały zrobione, jak zamówić kostkę, obrzeża i tak dalej. Ławy również zostały tutaj zaszalowane. Tam jeszcze na końcu mi zostanie, już Wam pokażę, jak to wygląda. Tutaj jeszcze na prawo będzie szło i przy ścianie będzie, będą schody jedne. Tutaj będzie murek, murek będzie na górze zakończony daszkiem, za daszkiem będą donice wzdłuż tarasu. Reszta kostka, żona tutaj wczoraj dysperbitem pomalowała wszystkie elementy betonowe od fundamentu do góry. Tam tylko przy, pod oknami jeszcze było zabezpieczone, wszędzie dookoła. Tutaj musiałem do sznura ściąć trawę, e, taką skarpę zrobić, również do sznura. Tutaj będzie obrzeże, tak jak jest zaszalowane. Tam elementy betonowe są wrzucone od e, słupów energetycznych, pocięte i wrzucone, przezbrojone, czyli tutaj już zbrojenia nie trzeba wrzucać. Tu będę miał e, ściankę, tu dwa metry schody szerokości, a tu już teren zielony, już się ładnie zieleni. Tak to wygląda. Słoneczko tak na zmianę dzisiaj daje. Tam już trawka też zaczyna puszczać, a tu już ładna, soczysta zieleń. Tak wam pokażę. Ja od rana dzisiaj wstałem. Robić tutaj w zasadzie nie będę, ale tak, podleję na pewno wszystko, cały teren zielony. Co jeszcze? Aha, jeszcze dokładnie pomierzę, zrobię taki projekt, rysunek, żeby później tylko zerknąć, a już nie dokładnie nie mierzyć. Tutaj jeszcze pójdziemy, pokażę, jak to wygląda. Trawka już dosyć, dosyć wysoka jest, ale jeszcze nie gęsta i nie, nie szeroka. Także jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę zanim będzie taka naprawdę spęczniała, duża.
Tu trochę chwastów jeszcze przy okazji się wyrwie. Tu też troszeczkę chwastów zaczyna się pojawiać. Później to pewnie jak będzie czas, jakieś tam opryski. Na razie tylko co jakiś czas chwast jest wyrywany. Tutaj będzie ogrodzenie podniesione. Również krawężnik będzie osiemdziesiąt centymetrów od ścianki wmurowany, znaczy wmurowany, na podsypce po prostu. To też będzie ładnie, równiutko. Tak jak tutaj jest ścięte do tarasu. Tutaj będzie taki kwadratowy obrzeża, to jest chyba Palladio. Reszta tutaj pomurowane z bloczków fundamentowych, a na tym będzie taka, taki daszek betonowy wykańczający. Czyli tutaj lewa strona, tutaj jeszcze będzie donica, też długa prostokąta wzdłuż tego zakończenia. A tam będzie donica też długa, wzdłuż, tak jak idzie taras, i skręcająca na prawo do schodów. No i co? No tyle. Ja lecę podlewać i co? Zobaczymy się w następnym odcinku, czyli dopiero może we wtorek, jak będę miał wolne. Tak to jeszcze rzut, jak to wygląda. Trochę mnie plecy bolą, bo desek poprzenosiłem, pokopałem trochę, poprzenosiłem te betonowe elementy. Samemu no, dosyć ciężko było je wrzucić w szalunek, nie niszcząc jego budowy. No ale myślę, że już to ładniej wygląda i już zaczyna się powoli prezentować. Dobra, to trzymajcie się, cześć. No i pamiętajcie, subskrybujcie kanał.